All in teraz? Jakby płaciło dobrze, to bym all ina poszedł, na pewno. Tutaj przy przyłączeniu później 2x aha. Rozumiem, rozumiem, Matthew. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobry początek. Że troszkę nam tam wilczek urośnie na pewno. Jest, kurwa mać, to jest chyba ten bonus, widzowie. To jest chyba ten bonus. W końcu. Ja pierdolę, dawaj na drugim reelu jeszcze jednego. Na drugim reelu? Jasna, co tu się dzieje? Drugi reel potrzebujemy, szybko! O kurwa mać, drugi reel, szybko! Zobaczcie, ile spinów się zostało. A wilk jest dobrze napakowany. Nice! Najlepszy bonus to będzie. Drugi reel jeszcze raz, drugi reel jeszcze raz, proszę cię! Drugi reel jeszcze raz. Jest połączenie, dobra, jest połączenie. Drugi reel. O kurwa mać, drugi reel, proszę! Nie ma. Jeszcze połączenie, nie, już wilk uciekł. O kurwa mać, to był naprawdę dobry hit. Zobaczcie, Tauzena tak na wejściu dało. Tylko teraz tego wilka jeszcze dorwać. Tylko nie dead spiny, kurwa mać. To będą dead spiny same pewnie. Nie! Nie! To nie są dead spiny! 400 od razu, zobaczcie, co się dzieje. Dobry symbol? Ło kurwa mać. Jest, jest piątka, jest piątka. 400. Wilku, ty mordo moja. Dobra, jeszcze mamy 5 spinów, widzowie. Jeszcze 5 spinów. To będzie ten bonus, widzowie. To będzie ten bonus. Zobacz, co tu się dzieje. Zobacz, co tu się dzieje. Jest wilk. O kurwa mać! O, to jebnie! Wiedziałem, że to zapierdoli. 1600 na wejściu za wilka. Kurwa mać, ta gierka jest dobra. Zajebista ta gierka jest. Kurwa, widzicie? Cierpliwość zawsze popłaca.
O ty chuju wilku. Tak jest. Wilku, ładuj tę sytuację! Dobrze, panie wilku! 200. Jest! Dawaj na drugim reelu jeszcze, na drugim reelu. Zobacz, jaki wilk jest napakowany. Jak stary na weselu. Dawaj, dawaj, wilku, kurwa mać. Ale tu jest, jo pierdolę. Drugi jeszcze? Nie ma. Widzowie, jeszcze 3 spiny. Jeszcze 3 spiny zostały. Jak to tutaj rozpierdoli system zaraz. Jeszcze potrzebuję na drugim i czwartym reelu. Po dwie sztuki jest koniec gry. I jest koniec gry na 100%. Drugi i czwarty reel. I tego wilka oczywiście. Bez wilka to nic nie będzie płacić. Jest? Na drugim reelu daj, na drugim reelu jeszcze daj. Nie ma wilka. Wilk uciekł do lasu. Ale w końcu kurwa dobry win, widzowie. W końcu dobry win. Prawie 5K. I tak się, widzowie, gra wilka. Do chuja bobra. <laughs> Tak jest, tak jest. O. O. I straty odrobione na wilku.